Action.
Spróbuj ładowanie otworzyć.
Ready, steady, action. Dobra, jedziemy.
Gotowe?
Jedziemy.
Wszyscy gotowi?
Start samolotu. <laughs>
Support team gotowy.
Ratujcie w razie czego, mogę, bo mogę przeżyć.
Ja mam morfinę, ale mam EpiPena i Bloodbaga.
AC-130 w akcji. O, o, o. Piłka, piłka, piłka. I do góry, do góry, do góry. O kurwa, nie poleci. O, o, o. Coś to nie poleciałeś, ty. What the fuck.
No właśnie nie.
A rozjebany samolot?
O dziwo cały.
No to kurwa niemożliwe.
Czarny dym był.
Był, ale hul jest dalej całe.
No.
Teddy, schowaj się do Land Rovera, bo cię maniak postrzeli, kurwa. Ja się biorę za wycinkę drzew.
Kurwa, czemu nie dostałeś, chamie?
Ja muszę jakoś nawrócić jeszcze raz z góry.
No to czekaj, najpierw to muszę drzewa wypierdolić.
Dobra, maniak, ja go...
Taka dobra broń, kurwa. M14 i kurwa.
Muszę się jakoś nawrócić. Chyba klapy do góry jednak muszą być. Bo na klapach w dół coś nie bardzo szedł.
No ale to po...
Dobrze szedł, tylko szedł w dół go ciągnęło.
No, ale to nie dałeś potem do góry?
Będę jeszcze raz próbował.
A to nie dałeś potem... Cały czas miałeś w dół i tak jechałeś?
Dlatego, bo tak to byś się kurde wybił, nie?
No.
Może tak, ale opadał strasznie szybko.
Ja ci mówiłem, że klapy na dół, jak się rozbuja, to wtedy, jak trochę się rozbuja, to wtedy do góry, nie? Bo on tutaj zapierdalał, już powinieneś polecieć do góry.
Tak nie mogę tego drzewa ściąć, kurwa, no. Napierdalam niego na chuja.
Szybko, że ścisnął, kurwa. Może siekierkę masz chujową już tempą jakąś, kurwa.
Nie, dopiero 9907 99 775.
Wszystko wycinamy, kurwa.
Mati, jak nie powalimy tego drzewa, to ja go nie ruszę stąd. Zapierona.
No wiem.
To duże drzewo?
Nie tutaj, przy skrzydle.
O kurwa. A nie chce się rozjebać?
No coś nie bardzo.
No właśnie, nie.
To pokaż, zobaczymy.
Pierdolę mu Land Roverem, kurwa, ale jak wybuchnie, kurwa, to i samolot pójdzie jebać.
Nie, nie, nie ma sensu.
Ale...
Szkoda mi też Land Rovera, kurwa, że nie chodzi o samolot.
Mi się robi białe, ale...
No mi też się robi, ale drzewo nie leci w ogóle.
Mi też.
Może trzeba chwileczkę dłużej.
A dawajcie odjedziemy, kurwa. Zjedziemy tam koło wiochy i przyjedziemy z powrotem, może się coś naprawi.
Ja mam pomysł chyba. Rozjadę to tym Uralem i chuj.
Spitalać będę próbował jakoś to ruszyć.
Czekaj, to maniak to Uralem pierdolnie.
Ja Uralem pierdolę to przecież.
A gdzie masz Urala?
No tu u góry, na górce.
To podwieziesz mnie, to czekaj.
Wsiadaj.
To Uralem, przecież drzewo rozpierdolę, nie? On jest duży, to... Tam na górkę i po prawej stronie.
Uważaj na samolot.
Kurwa, ale akcja, ja pierdolę.
Mission Impossible.
No, dobra, ja ze dwóch. Za pół minuty wracam, tak akurat mnie podwieziesz.
Gdzie
Za drogą, do góry na drogę tam, na samą górę.
jest?
Tam, gdzie byłem. U samej góry, na tą dróżkę i po prawej stronie. W krzaczki. <laughs> Heh, proszę.
Będzie go widać, czy nie?
Nie, <laughs> bo tak zrobiłem, że nie widać. Ale no, może zauważysz. Na samą górę tam wyjedź i tam.
Tak go znajdę.
Zaraz przyjdę.
Czekaj, Teddy, bo rozlubisz tylko samolot. Jestem kawałek od ciebie, także nie wiem, czy zdążę dojechać, żeby cię uratować. Tak to mam przynajmniej EpiPena i Bloodbaga. Zapomniałem wziąć, kurwa, medykamentów. No, żeby był maniak, kurde, to on może znalazł, kurwa, tego Urala, czy tam coś.
Masz tego Urala?
Nie chuja.
No to widzisz, no, to znaczy się uczę, nie? Na główną drogę tą wyjeźdź, tą ścieżkę. A nie po lesie, kurwa, jeździ. <laughs>
Bo tam zobaczyłem krzaki, no to myślałem, kurwa, że zaraz tam w krzakach, nie?
To zaraz po prawej stronie było w krzakach.
Tutaj?
Na górę wyjedź. Na górce?
Przecież, kurwa, tu też jest, tu też była góra.
No wiem, ale na tą pierwszą tam, gdzie, wiesz. Ja tu u góry stałem, tylko tego samochodu. No tu gdzie jedziemy stał ten samolot, nie?
No, mniej więcej za nami.
No, teraz tak. W prawo. W prawo, w prawo, jeszcze, jeszcze w prawo. Nie wjeżdżaj w las, w prawo. W prawo łąką. No to tu omiń drzewo, no i w prawo. O, widzisz? Dobra.
Nie sura.
No, MTVR-ka, nie?
Kurwa, będzie wybuch.
Czemu?
Spierdalam stąd, kurwa, jadę tam z daleka. O, tutaj widzę ten kurwa czarny dym. Coś się dzieje.
Nawracam się. <laughs>
<laughs> No czekaj, bez nagrania nic.
Support odjeżdża, kurwa, na lewo, bo mam tylko jednego bloodbaga, jednego... Nie, dwa bloodbagi mam.
Ja mam chyba dwa albo trzy, także.
Pipena mam jednego, morfiny nie mam żadnej.
Ja mam też. Za dwie albo trzy. Bloodbaga tu mam jednego.
Chuj, zajebałem w to.
5 bloodbagów mam. Antybiotyków 9. Morfina chyba jedna. O, chyba tak. Zużyłem chyba jedną. Gdzie on to pojechał? Na samą górę? A, tutaj.
Czekaj. Wolniej, puść mnie.
Będzie zderzenie.
<laughs>
Dobra, jedź.
Gdzie to kurwa drzewo?
<laughs> Na prawo, maniak.
O kurwa.
Silnik się kopci.
Przypierdziel mnie.
A silnik nie masz czasem rozpierdolone?
Mam samo hul tylko jest, nic więcej tutaj nie ma.
O.
Kładź, maniak. Nie bój się. Co na to będzie.
Będzie explosion.
Jest.
Yeah.
Jest.
To drugie jeszcze powal.
Rozwal jeszcze to drugie.
To jest kurwa wielkie trochę.
Ładuj.
Pan rowerem tam tego nie przewrócił. Prędzej był boom.
Elegancko. <laughs> To jest MTVR-ka.
Rozwal jeszcze to tutaj. To po drodze jeszcze rozwal.
Jeszcze coś mi blokuje. Jeszcze tu jest jedno, maniak. Przy skrzydle moim lewym.
MTV.
Za tym dużym drzewem. Tylko ostrożnie, ostrożnie. O, dobrze.
<laughs> Kurwa, to jest MTVR-ka, nie spychacz do chuja.
Panowie, tu też trzeba będzie chyba
Widzę czarny dym.
Panowie, kolejne dwa drzewa. Dawaj tu MTV.
To ja tutaj nic nie poradzę.
Kładź to duże i to małe przy skrzydle.
<laughs>
Mik, mik.
Kurwa, ale jazda.
Kurwa.
Leć, leć.
Zanim podejdziesz do drugiej próby, to jak się ustawisz, to ja spróbuję wziąć truboksem, zobaczyć, co jest rozjebane.
Chyba, że z jakiejś skarpy go puścić. Nie mam tu skarpy żadnej?
Właśnie to jest to.
Kurwa, nie wziąłem se drzewa. Tyle rozpierdalałem i nie mam drzewa, no.
Ja mam od chuja w plecaku. Stój, Teddy, stój, stój.
Jakiegoś kurczaka by upichcił, kurwa.
Włącz silniki, jak możesz.
Wyłączone.
O kurwa, wody mam tutaj 10 tych. 10 Coca-Coli.
Ja to spróbuję chyba zrobić przegląd techniczny.
Tylko jedzenia nie mam.
Hull 9%. Można lecieć.
9% tylko?
9% uszkodzeń.
A uszkodzę.
Można lecieć.
Daj mi trochę drzewa.
Prawie nówka nieśmigane.
Daj mi trochę drzewa.
Dobra, panowie.
Nie ruszaj, nie ruszaj, nie ruszaj.
Podejście milionowe.
Gdzie masz kurwa drzewo?
Wejście drugie.
No spierdoliłeś, nie ma drzewa. Nie masz drzewa w
W
Gotowi?
samochodzie.
plecaku.
No, to cała jesteś w tym.
Gotowi czy nie?
Dobra, ruszaj, no ruszaj.
Masz, wrzuciłem ci 5, bo tylko tyle mi się zmieściło. To masz 5 tych.
Nie mów, że on rusza.
No. Klapy w górę. Prawie.
Do góry, do góry. Pizda.
Kaptu.
No i cóż. Tak startuje AC-130.
Panowie, pomocy, jestem połamany, nieprzytomny, krew mi spierdziela.
Jadę, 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 jadę.
Nie.
Kurwa i AC-100 takie było ładne, no.
Tak, spierdalaj, bo przejadę.
Już szło dobrze.
Jadę w lewo, w lewo jadę, w lewo.
I
Nie w to, w drugie lewo.
<laughs>
za mały rozpęd był. Poszedłby, ale był za mały rozpęd.
No.
Sika za nie jak ze strumienia. Tu mam trzy dziury. We łbie, w serduchu i w bebechach.
Ty leżysz po lewej czy po prawej od samolotu?
Po lewej powinien być. Przy drzewie, dosłownie, powalonym drzewie.
No widzę cię, widzę cię.
Dobra, jest, odzyskałem przytomność. Ale jestem połamany.
No spoko, zaraz.
Kurwa, nie widzę cię.
Ja go już łatam pomału.
Jest za dużo tych drzew powalonych do chuja. Gdzieś koło Land Rovera? A tu.
Czekaj. Nie ruszaj się.
Morfinka teraz.
No, nie ruszaj się.
Dobra, ja mu daję morfinkę.
Krwi poproszę.
Ale ci zrobię transfuzję. Operacja na chuja, kurwa.
No rób, bo ja mam prawie 9000, kurwa.
Dziękuję.
<laughs>
Weź transfuzję? Czekaj, painkiller ci dam.
Dobra, szukamy następnego AC-130, kurwa. <laughs>
Zabieraj, przęcior.
Dawaj co moje.
Tylko czekaj, odejdźmy stąd, kurwa, bo tak to pierdolnie, to jeszcze nas rozjebie.
No, ja idę w chuj stąd.
Już wybuchło.
No wiem, chuj wie.
Teddy, szybciej, bo mi się maszyna męczy.
Ja kurwa nie zamknąłem tego. Samochodu.
Chuja ci się stanie tutaj.
A jakiś idiota podleci i zapierdoli mi. A nie, bo mam klucze, ale i chuj z tego, że mam klucze jak otwarty. <laughs> No i cóż, tu polew poległ.
Wsiadasz?
Ciąg dalszy nastąpi.
Chcesz jako kierowca? Czy wolisz jako pasażer?